W niedzielę odbyła się trzecia już Puławska Wymiana Roślin. Przed głównym wejściem do Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika spotkali się chętni do wymiany roślin. Przybyli z tej okazji wielbiciele zieleni wymieniali się nie tylko roślinami, ale także i doświadczeniami w ich hodowli. Poza roślinami pojawił się również zwierzakobus Fundacji Przyjazna Łapa. Fundacja, która jest organizatorem wydarzenia, zajmuje się na co dzień pomocą dla zwierząt z naszego miasta i okolic. Swoje wsparcie można było okazać, dokonując zakupu roślin, które wcześniej zostały przekazane fundacji przez darczyńców. Do organizatorów trafiły rośliny domowe, balkonowe i ogrodowe. Było naprawdę w czym wybierać. Dodatkową atrakcją był słodki stół, przy którym wszyscy przybyli mogli skosztować pysznych słodkich wypieków.
Witamy na dzisiejszej trzeciej już edycji wymiany roślin, która jest organizowana przez naszą fundację, Fundacja Po ludzku do Zwierząt Przyjazna Łapa. Nasza wymiana roślin polega na tym, że można sobie przyjść po roślinkę, można przyjść ze swoją roślinką, wymienić się, można zakupić za wrzutkę dowolną do puszki. Cały zysk z puszek jest przeznaczany na ratowanie poszkodowanych zwierząt. Koty, psy, dzika zwierzyna. Jest to już nasza, tak jak mówię, trzecia edycja, ale chyba rekordowa, bo szkółek, które nas wspierają, mamy masę w tym wydarzeniu, więc serdecznie zapraszamy na naszą wymianę roślin. Mamy również tutaj na swoim stoisku tablicę ze zdjęciami naszych podopiecznych zwierząt, które są jeszcze w lecznicach, część jest na domach tymczasowych. Serdecznie zachęcamy do adopcji, do domów tymczasowych przede wszystkim, których poszukujemy, dlatego że to jest bardzo ważne, żeby była socjalizacja takich zwierząt powypadkowych, poszkodowanych. Dlatego serdecznie zachęcamy do adopcji i do domów tymczasowych.
Duże zainteresowanie wymianą roślin na pewno sprawi, że kolejna wiosenna wymiana będzie równie udana.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.